Wy lewaccy mędrcy z głowami w chmurach i wybiórczą pod pachą jak Biblią. Jak brzmi lewak w komentarzach? Myślicie, że jesteście tak cholernie mądrzy, bo macie dyplom i klawiaturę, którą klepiecie komentarze, jakbyście pisali operę dla snobów. Ale powiedzcie mi inteligentnie inaczej. Jak to jest, że uważacie się za orłów rozumu? A łykacie każdą bzdurę z telewizorni jak pelikany ryby. Radio krzyknie: Braun to bandyta! A wy już ćwierkacie w necie, że aż czuć fanbojów Gazety Rzymiańskiej. Na kilometr, kurwa! Gdzie wasza szumnie zwana inteligencja? Myślicie, że kibice robią oprawy, o których huczy cały świat, bo oglądają T V N? No nie. Oni mają jaja, a wy tylko papuzie pióra. No to dawajcie, lewackie orły. Czekam na wasze komentarze. Choć raz napiszcie coś, co nie brzmi jak z pudełka dla hipsterów. Jeszcze raz. Jak brzmi lewak w komentarzach?